Dla zawodników Stali Nysa mecz z drużyną A G H Kraków było trzecim spotkaniem rozgrywanym w roli gospodarza. Po dwóch porażkach ze Ślepskiem Suwałki oraz K P S-em Siedlce kibice mieli nadzieję na pierwszą w tym sezonie wygraną. Mecz z tegorocznym beniaminkiem rozpoczął się nerwowo ze strony zawodników z Nysy, co zaskutkowało słabszym przyjęciem. Gra obu zespołów falowała, jednak końcowy wynik seta to dwadzieścia sześć do dwudziestu czterech dla gospodarzy. Druga partia spotkania była od początku do końca kontrolowana przez zawodników z Krakowa, którzy wygrali ją do szesnastu. Stal Nysa podniosła się w trzeciej odsłonie meczu i od samego początku partii konsekwentnie budowali przewagę, którą zdołali utrzymać i wygrać dwadzieścia pięć do dwudziestu jeden. Set czwarty wydawał się być w rękach stalowców, jednak dzięki wyśmienitej zagrywce Łaby i pojedynczym blokom Beniaminkowi udało się zniwelować przewagę Stali, a także wygrać całego seta, co doprowadziło do tiebreaka. Piąta partia na szczęście zakończyła się wynikiem piętnaście do trzynastu dla gospodarzy. Zwycięstwo jak zawsze cieszy. Szkoda jednak, że nie udało się zdobyć pełnej puli punktów. Kolejne spotkanie Stali Nysa tym razem na wyjeździe dwudziestego szóstego października z Avią Świdnik.